Spawn jest. Ale fajnie ten spawn wygląda, taki netherowy. Podoba mi się taki. Nie da się, Kubaks. Ale nie wiem, dlaczego miałeś bana w sumie, nie? Pierdolę, będzie z łuku grał. No co ten chłop odkurwia, ja pierdolę, nie wiem, no debil. No nie wierzę w to, no kurwa mać. Nie, kurwa, takie gówno mnie zabiło, no miałem przewagę refa nad nim, nie wiem. Co ja żem z tymi perłami odjebał, ja pierdolę, nie wierzę, no. Jestem takim gównem w tą grę, że chuj.